Dziękuję.
Deep underground, in a top secret research lab, security has been breached.
Głęboko pod ziemią, w ściśle tajnym laboratorium, zostały złamane zasady bezpieczeństwa.
A deadly virus capable of contaminating the entire world has been released by Umbrella Corporation.
Wirus zdolny do zniszczenia całego świata wydostał się spod kontroli korporacji Umbrella.
Oh my God.
Musimy się stąd wydostać.
I'll get help.
Sprowadzę pomoc. Co to było? Hamulce!
Now, an elite team has been sent in to stop it.
Elitarna jednostka ma opanować sytuację.
5 hours ago, Red Queen went homicidal.
5 godzin temu Czerwona Królowa zaczęła zabijać.
Who's the Red Queen?
Kim ona jest? To sztuczna superinteligencja.
State-of-the-art artificial intelligence. The corporation's keeping a few secrets down here.
Tu pod ziemią ukrywa się rzeczy, których nie powinnaś zobaczyć.
Something you're not supposed to see.
But they have only 3 hours left before it begins infecting and mutating the whole human race.
Za 3 godziny wirus zacznie się rozprzestrzeniać.
Hold your positions, everyone stay calm.
Wszyscy na pozycję.
Bit me, man!
Ona mnie ugryzła.
Took a chunk clean right out of me.
You have to get out.
Don't listen to anything she says.
Musicie stąd wyjść.
She's a holographic representation of the Red Queen.
Nie słuchaj jej. Ona jest holograficznym uosobieniem Czerwonej Królowej.
She may be our only way out of here.
Ona zna drogę wyjścia. Idź. Padnij.
How is she still standing?
Ona wciąż żyje?
Bitch isn't standing now.
Już nie. Milla Jovovich. Michelle Rodriguez.
No one is immune.
Nikt nie jest odporny.
Resident Evil.
Resident Evil.
You're all going to die down here.
Wszyscy tu umrzecie.